Cześć widzowie, dziś pokażę wam, jak wygląda wbicie noża w Kinder Bueno w super slow i w slow. Ten to Kinder Bueno. No dobra. Na początku zrzucenie z mojego piętrowego łóżka. Numer jeden. Slow. I nie ma żadnych obrażeń. Numer dwa. Super slow. Obrażenia. Znowu nic. A nie, tutaj pękło troszkę. Numer dwa. Wbija. Numer level drugi. Wbijanie noża w Kinder Bueno. Numer jeden. Super slow. Slow. Mam nadzieję, że tego nie zrzucę. Tylko muszę przytrzymać kamerkę. Dobra, po prostu tu to tam. Jest. Obrażenia. No już to ten. Dobra, numer level dwa. Wbijanie noża. Level, numer dwa. Super slow. Obrażenia. Level trzy. Przegryzienie na pół. Numer jeden. Super slow. Oczywiście to jest to samo. O Jezu, obrażenia. Numer trzy. Przegryzienie na pół. Level dwa. Super slow. Nice.